No, dzień dobry, witam wszystkich. Ja od rana cały czas słomę wożę, a chłopaki tutaj troszkę wysprzątali. Tutaj te bańki jeszcze tylko trzeba i tą kubkę wysprzątać. Garaże wykopane. Tutaj też wysprzątane. No, a ja cały czas działam tutaj ze słomą. Także no. A, i obornik chłopaki teraz łożą, tam od tyłu. No i tak to jest. Kurka wodna. Od rana wożę. Ten jeden transport był dzisiaj. Wczoraj wieczorem dwa. No i tak to jest. Mamy już y, ponad trzysta balotów. Prawie czterysta chyba. Eee, mamy teraz trzysta sześćdziesiąt sześć balotów. Także no, jest dosyć sporo. No, tutaj już układam na całej szerokości tego silosu tutaj. Tak naprawdę płyty obornikowej. I co? Jest tego trochę materiału. No, już was nie będę zanudzał tym wożeniem. Na razie tutaj, no bo później jeszcze prawdopodobnie do znajomego pójdę zgrabiać. Także widzimy się później. No i mamy czwartą. Zwiozłem te baloty. <laughs> Trochę mi zeszło. No prawie, prawie, no, prawie cały dzień. No, chłopaki ładnie uprzątnęli podwórko. Już wam pokazuję efekt ich pracy. No, akurat mają koniec. No i dzisiaj jeszcze ogólnie sprzedałem y, Grubera, tą Unię Kos trzymetrową. Ogólnie widzowie kupili.
Przyjeżdżali akurat i ten, i podjechali, zobaczyli. No i tam w miarę dobrą cenę wytargowali, mi się wydaje. I ten, i w poniedziałek mają po niego przyjechać, także wiadomo, tam ten, stało to u mnie, a ja i tak nie używałem, a jak komuś się przyda, no to mi się wydaje, że jest ok. Także no. Dobra, idę, idę podwórko wam pokażę, jak chłopaki wyczyścili. No tutaj śmieci od razu zabieram teraz, żeby się nie waliły w pociągniku. No tutaj tą słomę, jak już będzie koniec, będę musiał wysprzątać. No. To już macie wysprzątane? No, prawie. Od razu lepiej to wygląda.
Weź e, tamte palety, a to ty weźmiesz, nie?
No, przewie. To poleciakiem weźmie.
Tak.
I dobra, tak to wygląda. Trochę lepiej już. No tutaj te palety tylko muszę wziąć. A to zaraz tylko jedną fakturkę do domu zaniosę i... No, jest czysto. Dobra.
To schować.
Ojej, jest taki.
Kurde,
Ja tu kładłem.
Co to jest?
Te kubki do dojarni.
Kurde, nowy.
No. To tutaj, tu w tym kartonie pewnie kubki będą. Tu będą gumy.
To zaraz wszystko otwierasz? Zaraz wszystko zrobisz?
Znaczy no. Zobaczę, jak to pójdzie.
No to jedne otwórz.
Ale to w każdym jest co innego.
Aha.
Wszystkie musi otworzyć, bo to, żeby skompletować.
A, to każda część inna, ja.
Jo.
No.
Czapeczka? <laughs> Czapeczkę dali.
<laughs> Za każdym razem jakaś szopeczka.
Tu parę kubków jest jeszcze. Są te pierścienie. Są te trójkątne, nie?
No,
No. O, czapkę dali. Co?
Czapkę dali.
Ja.
To też było? Czy co to jest? A to nie jest.
To jest z twojego tura.
A.
Tam masz te...
Jo.
Pod kierunkowskazy wszystko.
Aha. To same T T, jo? No. A tu są te ciężarki. Tego tak.
Jo, te metalowe.
No. No ja. Gdzie, gdzieś tu były te osobne takie ciężarki, to nie? Gdzie one są?
A jak osobne?
Jo, ale takie parę było ten. Luzem. A, tu są. No teraz tutaj. Co, nie dali tych szkiełek? W środku w gumie nie ma, nie? Będę musiał zadzwonić.
Co na kartonach jest napisane?
Co? Może jest gdzieś jakiś osobny worek na to. A, dobra. Kurde, rozsypałem. Nie, nie w tą stronę złapałem. Ja ci kręcę. Mogli zamknąć.
No i mamy tutaj otwarte to wszystko. Eee, tak. Kupiłem gumy te trójkątne. I tutaj kubki, wszystko jest. Najpierw nie mogłem znaleźć tutaj tych, tych szkiełek. Ale, ale są, są, także wszystko jest ok. No tutaj kubki na całą dojarnię są.
A, nowe już, tak?
No, no.
A takie myślisz, że lepsze będą?
No, ten, są lepsze.
Bo takie coś jeszcze u góry widziałam. Ale nie, nie.
Ale no to są na te stare, stare kubki.
Aha, takie gumy, nie?
No, no.
O!
No bo są częściowo, nie? W dojarni już takie.
Mhm.
No.
Fajne, będą wszystkie jednakowe, nie? To będzie zaraz inaczej wyglądać.
Mm. No. No, no. No, bo tutaj już jakieś pół roku temu kupiłem. Mam takie już. Yy, bardzo mi się spodobały. Są yy, tutaj takie są nasze stare, te metalowe kubki. I tak, te nasze metalowe są okrągłe w środku, nie wiem czy widać, chyba widać. A te są trójkątne. No i podobno to bardzo ten jest łagodniejsze dla krowy. Nie ściskają tak dójki jak te okrągłe. No. I ten. I ogólnie yy, do wymiany są łatwiejsze, bo ten, bo tutaj mamy te szkiełka są inne. Nie wiem czy widać, one tam w środku mają taki, takie przedłużenie i one muszą być na wzdłuż yy, tutaj od tego pulsatora. Tutaj mamy po prostu ten yy, yy, punkt wy, wyznaczony do założenia yy, tej, tej gumy i szkiełko jest po prostu okrągłe, nie musi tam w odpowiednim miejscu leżeć. Po prostu zakładamy i jest, jest wygodniej. Jutro na szybkiego może wymienię te, te gumy, bo te już się też nadają do wymiany.
No palec już tak powoli zaczyna barwić na czarno. Bo teoretycznie powinno się co sześć miesięcy wymieniać. No i ja tak ostatnio trochę przyciągnąłem wymianę. No ale tutaj ten, teraz już są wszystkie nowe kubki będą na całe aparaty. Razem jest tutaj trzydzieści sześć aparatów, także no trochę roboty jest z tym, żeby to wymienić. Czekam jeszcze za tymi wężami, bo je też będę wymieniał. Zamówiłem oryginalne i ten. I w przyszłym tygodniu powinny być, także to się wtedy je wymieni wszystkie. No a teraz już zacznę zakładać te pierścienie i te gumy. I później tylko tę szkiełkę będę wkładał. Także będzie już mniej roboty. To Pimpek, idziesz? Idziemy na dojenie. No, dobra. Tutaj jest wszystko. No, idziemy wganiać. Krowy już czekają. Tam są. Częściowo widzę. A ogólnie mieli przyjechać ze sobą, ale nie widzę, że nie przyjechali. No ale to nic. Bramy zamykamy i idziemy po krowy. No, niecałą połowę kubków już może złożyłem, ale do połowy ogólnie jeszcze trochę brakuje, także no trochę roboty z tym jeszcze będę miał. O, jeszcze karmienie.
Zobaczę, może mi się uda dzisiaj szybciej wyrwać z dojenia, bo ciocia jest, pomaga. No tam czasami, no teraz podwórko trochę pomogła posprzątać. No i tam yy, dojarnię też myła. U nas, yy, no ciocia tam co jakiś czas przychodzi i, i ogarnia dojarnię u nas. No tam jak czas wolny ma, to, to przyjdzie. No bo tak wszystkiego nie, nie idzie też upilnować. No. No. Okej. No co, Zbyszek, się denerwujesz? No, Zbyszek ostatnio trochę nerwowy się zrobił, bo tutaj już mało roboty ma, a łetka jeszcze się zdarzają krowy, yy, z rują. No, bo tutaj te jałówki inseminowaliśmy sztucznie, także niektóre tam już są cielne i nie miał tyle roboty. No, ogólnie idę zobaczyć, ile napadało. No, a tutaj jest, kurde, trochę zarośnięte. Znowu zarosło. To moment, chwasty moment rosną. No, ale dzisiaj ten kultywator sprzedałem. No. Tutaj z tym y, siewnikiem poplonów. No tutaj ogólnie to trochę pordzewiały już jest w środku. No, siewnik jest z dwa tysiące piątego. Tak to wygląda, ale weźmiemy, otworzymy. No. Te rolki wysiewające jeszcze są w dobrym stanie, także to, to tam nie ma problemu. Tu zamknę. No. Wał jest rurowy. I tutaj, tu się ustawia wysiew. Na tych zapadkach jest jeden, dwa. Żyto na trójce sialiśmy i tutaj, tutaj tym się, o. No właśnie, tu już trochę by trzeba było popsikać, przesmarować może i wyruszyło. Tutaj to pokrętło teraz nie idzie ruszyć. No ale nic. No, dwubelkowa. Ile łap? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Siedem łap. No i sprzedane jest. Komuś posłuży chociaż. O, bo u mnie, u mnie już nie, nie miał roboty.
A tak, tak jeszcze posłuży. No, tak za dużo dzisiaj nie narobiłem. No tą słomą mi się zeszło. Chłopaki fajnie oprzątnęli podwórko. O, także jestem, jestem. O, także fajnie, już, już podwórko jest sprzątnięte. No, bo to jednak szpeciło to podwórko, tam te bańki, to wszystko. No, a teraz jest fajnie. No. Teraz utrzymać ten porządek tam na tym podwórku i będzie dobrze. O, tutaj pryzma. Mówię, jest konkret pryzma tutaj. Jeszcze w następnym tygodniu będziemy musieli je przykryć oponami, bo no teraz wczoraj już zabrakło czasu, no ale jest longer. No i na razie ogólnie są, mam żniwa, że tak powiem, to słomą mi przyjeżdżają, ale jak już będzie trochę więcej czasu wolnego, to się zabieram tutaj za to, za tą dziurę tutaj. Wody trochę znowu naleciało, ale to trzeba będzie wypompować. Yy, chyba koparką tutaj jut-, jutro nie, ale jak, jak będę zaczynał, koparką tu podjadę, wybiorę jeszcze trochę tego mułu tam i będę pompował beczką i woził to tutaj do tyłu. Ten gnój. No i tyle. No, także mi się wydaje, że na dzisiaj to by było wszystko. No, karmienie mi zostało, ale to już wczoraj było. Także no. Jutro, jutro pewnie będę e, rozładowywał znowu słomę i może do znajomego pojadę zgrabiać. Zależy od pogody, bo tam się wybieram już cały tydzień, że tak powiem, do niego z grabiarką. No a jak nie będzie pogody, to ten w międzyczasie będę chciał uprawiać u siebie, ale kultywatorem, a znajomy też tam właśnie chciał, żeby u niego tam chyba trzy hektary uprawić. Bezorkowo chciał spróbować, także pojadę od razu do niego, uprawię to. No i ekstra. No i dobra, na dzisiaj to by było wszystko. Dzięki za uwagę i do następnego, cześć.